Cześć, nie wiem, czy zauważyliście, ale trwa ostatnio jakaś zmasowana lekcja języka greckiego. Uczymy się najpierw alfabetu. Mamy alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, teta, jota, kappa, lambda, my, n, xi, omikron. Potem jest, słuchajcie, pi, rho i jeszcze mamy sigma, tau, epsilon, chi, psi, omega. I wiecie, opcja alfa pojawiła się w Anglii. Nie wiem, czy pamiętacie. Beta z południowej Afryki. Potem był wariant brazylijski, gamma, potem delta indyjski. Potem jeszcze kilka pomniejszych wariantów, ale pominęliśmy, słuchajcie, wariant N i Xi. Wszystko ze względu na tolerancję. Bo N za bardzo kojarzy się z New, jak New York, żeby przypadkiem nie było, że z Nowego Jorku coś wyszło. A Xi to obecnie też imię chińskie, między innymi prezydenta Chin. Xi Jinping. Chyba chodzi o to, żeby przypadkiem żaden kraj nie czuł się wielce obrażony, że jego imieniem nazwano wirusa. Ciekaw jestem, co będzie, jak dojdzie ja jestem alfą i omegą.